Cześć, tu Lotu. Zgodnie z obietnicą chciałbym wyjaśnić Wam, czym w grze Final Fantasy czternaście Realm Reborn różnią się klasy i profesje, czyli jobs. E, Od razu zacznę od tego, że w dalszym ciągu nie mogę udostępniać e, żadnych plików audio ani wideo pochodzących bezpośrednio z gry, więc póki co niestety będziemy musieli popatrzeć na e, oficjalną stronę internetową, ale już niedługo rusza Open Beta i spokojnie będę mógł wtedy wszystko pokazywać bezpośrednio w grze. No dobrze. Jobs w grze. O klasach już mówiłem, natomiast powiem o jeszcze właśnie, jakie są jobs. Paladyn, mnich, wojownik, dragon, bard, biały mag, czarny mag, summoner i scholar. E, Jaka jest różnica między nimi a klasami? Profesje, czyli jobs, są niejako rozwinięciem klas. To znaczy, kiedy mamy gladiatora, który jest tym tankiem i obrońcą naszej drużyny, Paladyn jest jakby jego silniejszą wersją. Ma on więcej możliwości defensywnych, więcej umiejętności ochronnych i jest jeszcze wytrzymalszy. To samo mniej więcej tyczy się wszystkich pozostałych jobs, z wyjątkiem, jak mówiłem już poprzednio, Barda, który jest rozwinięciem łucznika. Łucznik jest postacią ofensywną, natomiast Bard jest postacią wspomagającą. To jest dosyć dziwne i właśnie, jak mówiłem, trochę odrzuca i zniechęca osoby do, od tej klasy. No ale tak zostało to zaprojektowane i tak zostało to wymyślone. Skupmy się może na tych najważniejszych różnicach. Powiem to na przykładzie Paladyna właśnie. Gladiator po osiągnięciu trzydziestego poziomu właśnie gladiatora i piętnastego poziomu conjurera, bo jak wcześniej wspomniałem, na jednej postaci możemy rozwinąć dowolną ilość klas, a umiejętności, niektóre umiejętności możemy pożyczać swoim klasom nawzajem, więc na przykład gladiatorem możemy wziąć leczenie czy czar Protect, który zmniejsza otrzymywane obrażenia naszej drużyny od właśnie Conjurera i normalnie używać tego na gladiatorze. Oczywiście nie będzie to tak samo potężne, ponieważ Conjurer jest, ma większe statystyki, umiejętności pasywne, które wzmacniają jego właśnie umiejętności, no ale lepsze takie, powiedzmy, leczenie niż żadne. Więc kiedy dostajemy trzydziesty poziom gladiatora, piętnasty poziom Conjurera, możemy zrobić zadanie, które otworzy nam specjalizację, jaką jest paladyn. Od tego momentu paladyn i gladiator jakby levelują razem, więc bez względu na to, czy jesteśmy na paladynie, czy na gladiatorze, nie ma to kompletnie żadnego znaczenia, jakby levele idą równo.
Żeby zmienić gladiatora w paladyna, musimy założyć specjalny przedmiot. Po zdjęciu go znowu wracamy do gladiatora. Tutaj jakby wszystko jasne. Paladyn ma wszystkie umiejętności gladiatora i dodatkowo trochę własnych umiejętności, które, tak jak mówiłem, bardzo mocno podkreślają tą jego rolę wytrzymałego tanka, obrońcy drużyny. Ale jest tutaj jakby właśnie coś za coś. Normalna klasa, taka jak gladiator, może od innych klas pożyczyć do dziesięciu umiejętności. Ponadto może pożyczać je bez żadnych ograniczeń. Jeżeli dana klasa ma w opisie umiejętności, że może ją udostępnić wszystkim innym klasom, to po prostu możemy ją jako gladiator tą umiejętność wziąć, jeżeli mamy tą klasę rozwiniętą. W przypadku paladyna możliwości jakby mieszania tych, umie- tych umiejętności klasowych troszkę się zawężają. Po pierwsze, ma on dostęp nie do dziesięciu, a do jedynie pięciu tych cross-klasowych umiejętności. Jest dodatkowe ograniczenie, może mieć dostęp tylko do wyłącznie trzech, czyli jest to Gladiator, Conjurer, czyli jakby to, na co składa się paladyn, i jeżeli się nie mylę, Maruder. Nie może natomiast pożyczyć paladyn umiejętności od nikogo innego, co w przypadku wielu klas może być dosyć utrudniające. Więc kiedy której używamy? Kiedy warto być paladynem, kiedy warto to jednak być gladiatorem? Najlepszym tego przykładem jest walka drużynowa i walka solo. Kiedy zdobywamy kolejne poziomy, zwykle jesteśmy solo, może gramy z znajomym w jakiejś niewielkiej grupie. Wtedy zdecydowanie lepiej być tutaj gladiatorem, tudzież jakąkolwiek inną klasą, ponieważ dostęp do naszych umiejętności, do różnych umiejętności jest wtedy znacznie większy. Może nie mamy akurat kogoś, kto potrafi leczyć, więc zawsze możemy sobie pożyczyć tą umiejętność leczenia. Może brakuje nam czegoś innego, może brakuje nam jakiejś osłony, może brakuje nam jakiegoś uderzenia zasięgowego dodatkowego. No tu mamy najróżniejsze opcje jakby kombinowania. Natomiast w przypadku, kiedy zbieramy już się w trochę większą drużynę, słabości naszej klasy zaczynają być jakby rekompensowane przez innych członków drużyny. Tutaj już nie musimy koniecznie posiadać umiejętności leczenia, ponieważ być może mamy ze sobą właśnie Conjurera, tudzież raczej White Mage'a, który jest tym znacznie lepiej wyspecjalizowany i on zadba jakby o, o zdrowie naszej drużyny. I tutaj dużo lepiej sprawdzają się już klasy, które właśnie są przede wszystkim najlepsze w tym, co robią. Dlatego naj, najłatwiejsza różnica jest właśnie tutaj. Oczywiście można to zawsze mieszać, może okazać się, że komuś będzie się łatwiej solowało jako, jako profesja, jako job w jakimś miejscu. To, to tutaj nie ma jakby jednoznacznego wyznacznika, natomiast naj, naj, najłatwiej to tak właśnie rozróżnić.
Tak jak mówiłem, trzeba o tym pamiętać, że właśnie na job składają się dwie klasy, a nie jedna. Jest ta główna, czyli jak w przypadku już nie będę męczył tego paladyna, więc powiedzmy mnich jest to, jego główną klasą jest pugilist. Natomiast potrzebuje również na piętnasty poziom lancera. Zawsze należy pamiętać, że ta druga klasa, ta, ta, którą musimy mieć na poziomie piętnastym, ona zawsze wchodzi jakby w pulę talentów, tych umiejętności pożyczanych, więc tutaj nie ma co się bać, że wylewelowaliśmy Lancera na poziom piętnasty, a potem jakby nic z tym nie możemy zrobić. Nie, jego pożyczane umiejętności zawsze na naszego mnicha będą mogły być udostępnione. Jeśli chodzi o różnicę między klasami a profesjami, to by było właściwie na tyle. Umiejętności crafterskie swoich profesji nie posiadają, aczkolwiek tam też jest możliwość pożyczania skilli między sobą, ale o tym powiem już następnym razem.